Jak się przygotować do sesji? Aktualnie mam za chwilę kolokwium, więc chyba nie jestem do niego zbytnio przygotowana. No generalnie staram się nie skupiać na nauce, tylko na wszystkim innym. Pokój mam wysprzątany idealnie.
Tylko i wyłącznie się uczę, nic więcej. Nie śpię, nie jem, tylko się uczę.
Sprzątanie domu, gotowanie, spacery.
Duża kawa na pewno, a później no pisanie ściąg, bo co inaczej, już za późno, żeby się przygotować.
Uczę się codziennie.
Ja się nie uczę do sesji, bo już wszystko umiem po całym roku.
Liczę, że wszystko się uda.
Z Maxem spotykamy się w barze i uczymy się przy piwie.
Czytam sobie ulubione książki, jakby co, bo nie da się cały czas bez wytchnienia się uczyć. Więc, więc powoli przez cały semestr najlepiej się uczyć do sesji.
Uczę się z notatek.
Nie uczymy się do sesji.
Na razie się nie uczymy jeszcze.
Nie.
Ale my mamy sesję pod koniec stycznia i mamy tylko jeden egzamin, więc luz na razie.
Na łut szczęścia i na to, że po prostu nasze naturalne zdolności pozwolą nam przebrnąć przez sesję w tym pierwszym semestrze.
tak. Uda się, wierzymy w to.
Nie Semestr na tej uczelni nasz, także.
Pozytywne myślenie.
Na początku no jakoś, nie wiem, odprężyć się, jakaś wyjść na świeże powietrze, później nie wiem, jakiś sen czy coś, później jakaś nauka czy coś. Tak godzinka, dwie dziennie. Nie więcej, żeby się nie przemęczyć.
Uczyć się trochę wcześniej, bo wszystkiego naraz no, się nie ogarnie.
No szczęście sprzyja przygotowanym, także radzę się uczyć wcześniej, a nie na ostatnią chwilę.
Więc tak, mamy do posprzątania cały, po, cały pokój, całą kuchnię, łazienka, okna do umycia, całego House'a wypadałoby powtórzyć i wiele, wiele innych seriali. A tak naprawdę no, noc przed spędzę jednak nad książkami.
Przygotowujemy ściągi.
Nie.
Co jeszcze?
Pilnie się uczymy. Tak.
Znajdujemy inne przyjemne rzeczy do robienia niż, e, niż nauka.
Ja gdy nie łapią mnie koledzy, uciekam przed sesją, ale gdy mnie jednak złapię, no to złapią, no to uczę się razem z nimi.
Absolutnie ściągi odradzamy, bo to później wyjdzie, prawda? No wszystko później będzie miało swoje efekty w przyszłości, będzie rzutowało na, na nasz zawód, na to, jacy będziemy kompetentni, także nie polecamy.